Dzień dobry, dzieciaczki. Dzisiaj zaczynam wam czytać bajkę o Królowej Śniegu. Bajka będzie w częściach, ponieważ składa się z siedmiu opowiadań. Królowa Śniegu. Baśń w siedmiu opowiadaniach. Hans Christian Andersen. Opowiadanie pierwsze, w którym mowa jest o lustrze i o okruchach. Posłuchajcie, zaczynamy. Kiedy bajka się skończy, będziemy wiedzieli więcej niż wiemy teraz. Bo to był zły czarownik, jeden z najgorszych, sam diabeł. Pewnego dnia wpadł w świetny humor, zrobił bowiem lustro, które posiadało tę właściwość, że wszystkie dobre i ładne, co się w nim odbijało, rozpływało się na nic, a to, co nie miało żadnej wartości i było brzydkie, występowało wyraźnie i stawało się jeszcze brzydsze. Najpiękniejsze krajobrazy wyglądały w tym lustrze jak gotowany szpinak. Najlepsi ludzie byli szkaradni albo stali na głowach bez tułowia. Twarze w tym lustrze były tak wykrzywione, że nie można było ich rozpoznać. A ten, kto miał piegi, mógł być pewien, że pokryją mu cały nos i policzki. Diabeł zaś uważał, że to było ogromnie zabawne. Skoro tylko przez głowę człowieka przeleciała jakaś zacna myśl, dobra myśl, już twarz w lustrze wykrzywiała się, a diabeł czarownik śmiał się ze swojego sprytnego wynalazku. Wszyscy, którzy chodzili do szkoły diabła, gdyż założył czarcią szkołę, opowiadali na prawo i lewo, że stał się cud. Uważali, że dopiero teraz będzie można dowiedzieć się, jak naprawdę wygląda świat i ludzie. Biegali wszędzie z lustrem i w końcu nie było ani jednego człowieka, ani jednego kraju, który by nie został w nim opacznie odbity. Przyszło im do głowy, żeby polecieć do nieba i zabawić się kosztem aniołów i Pana Boga. Im wyżej lecieli z lustrem, tym bardziej wszystko się wykrzywiało. Zaledwie mogli je utrzymać. Lecieli wyżej i wyżej, coraz bliżej aniołów i Boga. Wtedy lustro zadrżało tak strasznie, że wypadło im z rąk na ziemię, gdzie rozprysło się na tysiące milionów, bilionów i jeszcze więcej okruchów. Teraz dopiero wyrządzili o wiele większą krzywdę niż przedtem, gdyż niektóre kawałki były mniejsze od ziarenka piasku i pofrunęły daleko w świat. Gdy wpadły komuś do oka, tkwiły w nim i wtedy człowiek ten widział wszystko na odwrót lub spostrzegał tylko to, co było w danym przedmiocie złe, gdyż każdy odłamek lustra miał tę samą właściwość, co całe lustro. Byli ludzie, którym taki odłamek wpadał do serca i kiedy działo się coś okropnego, serce stawało się jak kawał lodu.
Niektóre kawałki szkła były takie duże, że zrobiono z nich szyby okienne. Ale nie warto było patrzeć przez nie na przyjaciół. Inne kawałki dostały się do okularów i źle się działo, kiedy ludzie nakładali te okulary, aby dobrze widzieć i dobrze sądzić. A zły śmiał się, aż mu się brzuch trząsł i to go przyjemnie łaskotało. A w powietrzu unosiły się wciąż maleńkie okruchy lustra. I słuchajcie, co się stało. Tu kończy się to opowiadanie. Czekajcie cierpliwie na następne. Do usłyszenia już wkrótce.